Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z oglądania najciekawszych, najśmieszniejszych akcji od Ero Brawl Stars, moi drodzy, więc lecimy. Wbijajcie sobie na jego kanał, jeżeli chcecie więcej takich zobaczyć, a my już lecimy z pierwszą tutaj akcją. Okej, Willow, bardzo mądra akcja, zrobiłem kiedyś podobną z Bartusem, jak graliśmy duo i Bartus tak zrobił właśnie, więc jak ktoś ogarnia Willow, to naprawdę mega spoko akcję może zrobić. Yy, dobra, ale jakoś tutaj chłop gra na Noki trzydzieści trzy dziesięć chyba. Ale Colt zrobił oro... Nie, nie, nie mówię... Jezu, co to jest za zadymiarz? Chłop porobił wszystkich. Nie! <laughs> Nie, no, nie, to jest żart, tak się nie da. Nie można być tak dobrym i nagle spudłować. To, to po prostu jest nielogiczne. Ja nie wiem, jakim cudem to się stało. Okej. Tamten się przeteleportował, dobra. Leczy się, ale na co on się leczy? On i tak przegra na tą szelkę. Jezu, co on zrobił? Nawet zmisował ulta i tak by jej nie porobił nawet. To, to bez szans było, jeszcze ona miała hiperdoładowanie, to już w ogóle. Okej, kruczek jakiś, dobra. Frank, szelka, o nie, nie, nie. Serio, miny, bo trzysta I Q, widzowie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Okej, jedna sekunda, nie doleci. Je, no najgorzej, najgorzej, widzowie. Najgorsze, co może być. Okej, Gus tutaj coś próbuje, dziesięć sekund do końca. Trafi to, trafi to na luzie. No i mamy to, bardzo ładnie, udało mu się trafić bramkę. Spoko. Okej, mamy tutaj szelkę, okej, teamy jakieś same, dobra. O kurde, yo! Szelka co wjeżdża, widzowie, hiper doładowanie. Nie, przecież ona zniszczyła wszystkich tutaj. X D, co tu się odwaliło. Dobra, Bibi jakaś idzie. Okej, tamta się wysadza. Nie mów, że kulka się odbije i ich dobije. Co ty gadasz, no. Dosłownie taki fart. Masakra, przecież on w ogóle zmisował tą kulkę totalnie. On na pewno tego nie y, obliczył tak, że ta kulka ich trafi, tylko randomowo zrzucił i akurat się udało. Dobra, ten co robi? Awczy? Nie. O kurde, <laughs> dobra, został wyrzucony przez Daryla, no spoko, spoko. Znowu kulka nietrafiona. No to jest fart, widzowie. To nawet nie jest fajna akcja, to jest fart dosłownie. To jest po prostu fart, że mu akurat tak wyszło, a nie, że on to przemyślał, tylko nie trafił, a nagle się podbijał tak, że jednak trafił. Okej, lećmy dalej, co my tutaj mamy, jaką kolejną akcję. Amber ładnie porobiła. Aha, to knockout. jeden na trzy ugra pewnie, tak? jeden na trzy ugra. To się spali, tak? I został mu jeden ziomek, Szelka. Okej, no. Aha, nie, nie wiemy, czy to ugrał jeden na trzy, czy nie. No, aha, super. Dobra, Maisie, no Maisie jest mega O P, widzowie. Maisie z tymi ultami, jak zacznie nawalać. Oha, dobra, to też było mądre, to też było mądre. Ja bym tego yy, nie przewidział, że akurat tamto też zostanie rozwalone. Okej, Stu jakiś z Brokiem się klepie na jakiejś mapce customowej. Okej. Nie!
O kurde, serio jeszcze on specjalnie ulta użył, żeby to ominąć, a i tak go to trafiło, no nieźle. Dobra, Mortis tutaj ładne oro zrobił i Mortis pewnie trafi bramkę, tak? Trzy sekundy, nie zdąży, nie zdąży. Wiedziałem, nie zdążył, najgorzej, dobra. Mamy tutaj co? Edgarka, Edgar ucieka przed jakimś teamem, dobra, naklepał tutaj jego teammate'a. Respi się jego teammate, Sandy. Nie no, Sandy imo nie naklepie go, on ma dwadzieścia, to jest niemożliwe. No właśnie, nie mów, że Edgar to wygra. Nie, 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 co? To jest najgłupszy Mortis, jaki widziałem. dwadzieścia parkibów nie porobi Edgara, nie mam pytań. Okej, rzucił bomby na tego, na hot doga. Ej, to nie było już przypadkiem w jakimś filmiku? Wydaje mi się, że było w jakimś filmiku. Coś takiego. No i z-, z-, obaj się wysadzą, no właśnie. To widzowie było już w jakimś innym filmiku, co oglądaliśmy. Szkoda, że te akcje się powtarzają czasami, to jest akurat niefajne. E, dobra, tutaj co się dzieje? Kruczek skacze bardzo ładnie i trafi bramkę. Ej, to też było chyba! Wydaje mi się, że to też było, szczerze mówiąc, serio. Nie jestem w stu procentach pewny, ale tak mi się wydaje, dobra. E, tutaj sobie porobił tika, dobra, i trafi kulką. Ej, to też mi się wydaje, że było. Czy tu widzowie te rzeczy się powtarzają, czy mi się tylko wydaje? Tego raczej nie kojarzę. Okej, przeskoczył sobie. Nie, to było! To też było, widzowie! Wszystkie te akcje się powtarzają, co jest grane. Już czwarta czy piąta akcja się powtarza, wytyfy. Dobra, tutaj Daryl wjeżdża w Bibi. Dobiją ją kulka, no, no właśnie, dobije go kulka. Aha, no to fajnie się bawimy. Okej, mamy tutaj jakiegoś Bustera. Co ten Buster zrobi? Coś laguje ten filmik, albo nie wiem, o co chodzi. Aha, Colt się sam porobił, no to niezły Colt, widzowie. Colt co się sam porobił. Okej, czemu ma jakiś ciemny ekran z jakimś napisem na środku, wytyfy? Ole ulty, co jest grane, ty jak porobiła, nie mogę. Tutaj co się dzieje? Janet sobie może wyskoczyć. Okej. Porobi czy nie porobi? Porobi. A może jeszcze odrzucić gadżetem, chyba że nie ten gadżet ma. Nie mów, że przegra. Nie mów, że przegra. Nie, nie, nie. Janet, proszę cię. Co ty... Nie. No nie mów, że... Nie mów, że... Jezu, nie mam pytań. <laughs> Jakim cudem Janet to przegrała? Co jest grane? Dobra, ale Mortis wiedzie, no na throwery to tutaj ładnie pocisnął, szczerze mówiąc. Całego teama rozwalił, ładnie, ładnie. Okej, mamy jakiegoś Gale'a. Teleportem poleci tamten, tak jest, odrzucił go, spoko. To było mądre, to było mądre, widzowie. Następnie co my tutaj... Aha, on wrócił, ale już miał mało H P i pozbierał super cube. Nie no, trzysta I Q ten ziomek, szczerze mówiąc. Tutaj co my mamy? Ale wjazd tutaj Szelka robi. Oj, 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 Szelka tutaj będzie cały czas go nokautować, no. Szelka go zaraz skończy w takim tempie. On nie zdąży nic zrobić, widzowie. No Szelka jak w dobrym miejscu się ustawi strzał ult, strzał ult, no to bez szans jest dla tego ziomka.
E, tutaj co my mamy? Okej, ładne podanie, pięknie, nie no idealnie mu jeszcze podał, on sobie tylko dotknął piłkę, jest bramka. No trzysta I Q widzowie. Tutaj, okej, wow! Wytyfy, ale fart, to jest widzowie taki fart. Masakra, akurat tam ktoś, jakiś ziomek przychodził. Okej, trafi? Co ty gadasz, ale trafił widzowie. Od dwóch słupków się odbiło i trafił bramkę, no ładnie. Okej, przyciągnie go do tego. Przyciągnie go do tego gadżetem, tak myślałem, no. Wysadził go z tego środka. I tamten ziomek jest co w strefie, nie zdąży wrócić, ale nie fart dla niego. Nie, no ładna akcja, ładna akcja. Okej, mapa, gdzie wbijałem groma, widzowie, na tysiąc pucharków. Ładna kulka, oj, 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 oj. Ale kulka tam pocisnęła tego kolegę. No bo tutaj nie spodziewał się chyba czegoś takiego. Dobra, skacze Edgar, nie, porobią się nawzajem, imo. Nie, dobra, porobił go Dynamike. No ładnie, bardzo ładna akcja Dynamike'em. Oho, znowu jakiś filmik nagrywany z Nokia. What? Co to było? Ej, wy tyfy, jeszcze takiej akcji nigdy nie widziałem. Okej. O kurde, ale akcja trzysta I Q. Na początku nie ogarnąłem, o co chodzi, ale od tego Bansera tam odbi... <laughs> X D, jaki strzał w ogóle, nie mogę. Od tego Bansera wcześniej ta szelka odbiła i trafiła. E, tutaj, okej, ładnie, ładnie, że przerzucił. Naprawdę, spoko. Okej, znowu te Bansery, będzie jakaś akcja z tym, tak mi się wydaje. Patrzcie, piłka doleciała do niego, on jest na niewidce, nagle sobie bierze piłkę. No i tutaj trafia bez problemu. Ja nie mogę, ale te akcje widzowie z tymi banserami są powalone. Okej, mapka na Heista. Zobaczmy, co tutaj się stanie. Aha, pewnie nie, nie będą w stanie porobić Rico, tak mi się wydaje, tak? Chociaż we dwójkę powinni sobie dać radę, a to jakieś boty chyba są. I gadżet pewnie jeszcze zaraz odpali. I nawet bez gadżetu, nie, dobra, nie mam pytań. Nie no, tamte to jakieś boty, widzowie. Chłop ładnie tutaj rozegrał, ale tamci to nie ogarniali, co się dzieje. Dobra, ten sobie jakoś podskakuje. Znowu widzowie, nie wiem, czym to było nagrywane, chyba kalkulatorem, że jest taka jakoś. Czemu oni go w ogóle nie potrafią trafić? Wytyfy. No co jest grane, ty, on akurat idealnie przeskakuje, jak oni strzały odpalają i to przeżył. Nie mam pytań, ty, chłop dwieście H P pół mapy przeszedł. X D, i to Polak w ogóle chyba jakiś, YouTube Kamil pisało. Dobra, tutaj coś się stanie, przerzuci go na środek. Ej, było to! To znowu było, widzowie. Znowu ta akcja była w innym odcinku. Nie, ja już nie oglądam tych odcinków, bo to jest jakiś żart. Ja niektóre to już widziałem po dwa razy, bo w co drugim odcinku jest ta sama akcja. Tutaj co się dzieje? Tik obija tego Edgara, dobra, idzie na środek, rzuca tego kulkę, znaczy głowę. Przeskoczy, aha, i kulka się cofnęła, znaczy głowa się cofnęła i go porobiła. No spoko. Tutaj co, Grey jakiś, okej.
Oj, tam ci mają loa. O, Kruczek tam porobi, jak wskoczy. No tutaj triple kill, no właśnie, no. Każdy miał mało H P, więc Kruk jak każdego zatruje, no to free wina mają. Okej, bardzo ładna obrona. Podał mu jeszcze, nie, dobra, nie mogę. Co on zrobił, ten Griff? No dosłownie zero I Q, widzowie. Tutaj, o kurde, co to by, co to jest za lag? Co ten Daryl robi, wytyfy? Co jest grane? Czemu on miał jeszcze jakieś hyper doładowanie jakby pod sobą? Co to było w ogóle? Ale zlagowany Daryl, widzowie. I porobi go? Czy nie porobi? Nie mów, że on znowu się jakoś podbija teraz dziwnie. Aha! What? Przez ścianę go porobił! Co jest grane? Wytyfy? Ej, nie wiedziałem, że tak może zrobić, szczerze mówiąc. Dobra, co tutaj się dzieje? Fang... Aha, Fang został porobiony przez Colta, dobra, nie mam pytań. Tutaj, oj, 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 chyba wygra to, no tak myślałem. Aha, dobra, już nie mam pytań. Wygra to Joe, co sobie kampił, widzowie, w yy, krzaku. Dobra, jakieś duo jest grane. Spocenie na B widzę, że dosyć potężne. Okej. No tutaj mu się już nie udało dobić, ale ładnie gra tą B z tego co widzę. No musi czekać, aż mu się teammate zrespił. Wcześniej widzieliśmy, że on padł, jego teammate. Okej. No ładnie, ładnie, ładnie ominął, pięknie porobił. Nie mów, że jeszcze tego teama porobi. Wow, no naprawdę dobra akcja, dobra akcja, widzowie. sześć parkiów. Jeszcze tego porobili. Nie mów, że on jeszcze to wygra całe. Co jest grane? Nie no, chłop co porobił, widzowie. Chłop samemu ograł wszystkie teamy. Oj, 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 oj. No właśnie, Jackie tutaj potężne combo wleciało i nikt nie był w stanie nic jej zrobić. Dobra, nie, nie, on zginie od kulki, kulka się jakoś cofnie. Nie, najgorzej. Co on zrobił w ogóle? Za szybko się zaczął kręcić zamiast uciekać od tego. Yy, tutaj co się dzieje? Szelka na Gale'a, dobra, Szelka chyba wygra, czy nie? Szelka powinna wygrać imo. Teraz na przykład. No właśnie, co, czemu on skoczył? No tak, tak mówiłem, że Szelka powinna wygrać, no bo jakim cudem niby Gale miałby ją porobić na blisko? Nie wiem, po co on tam wskakiwał, mógł iść dookoła i próbować ją pobijać. W ostatniej sekundzie trafił, nie, no ładnie. Naprawdę potężna akcja. Dobra, tutaj co my mamy? E, trafi to pomiędzy tą trójkę? Nie, nie udało mu się. Gray ma piłkę, Gray to trafi. Ładnie, ładna akcja tutaj Grayem. Dobra, oglądam jeszcze, widzowie, trzy akcje. Tutaj mamy jakąś akcję Jackie, dobra, idealne podanie. No tutaj sami się wkopali tak naprawdę. Kolejna akcja, o, siatkówka, dawno nie grałem na siatkówce. Siatkówka, fajny tryb to nawet był. Dobra, odrzucił go tym, ej, trzysta I Q, żeby dać to na to, gdzie to wyląduje, ty, to było dobre. I dobra, sprawdźmy sobie ostatnią akcję, widzowie. Zobaczmy, co tu się dzieje, jakiś team na solo. Ten ziomek, co gra Darylem, tutaj jest obijany przez tego Dynamike'a. Zobaczmy, co tutaj się stanie. Nie, no on zginie. A ci na środku co? Aha, nic. Po prostu ziomek został porobiony, to niezła najlepsza akcja. No nieważne, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Niestety niektóre akcje się powtarzają, więc no trochę lipa. No ale nic z tym nie poradzimy. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się, cześć.